Hej, hej, hello, witajcie moi kochani w misiowym świecie World Bears Joanny. Dzisiaj taki ciekawy, bardzo fajny tutorial, już go ogólnie robiliśmy, ale troszeczkę będzie fajny w innych kolorach. Użyjemy sobie tutaj kordonki, zaraz Wam pokażę ilość kolorów i jakie to będą kolory. Oraz będzie to szydełko numer dwa. Oczywiście nożyczki, igła, żeby schować. Będziemy używać tutaj kordonek nowosolski. Ja tu mam kilka kolorów, zaraz Wam pokażę w kolorach tęczy. Jest to kolor czerwony, nowosolski właśnie tysiąc metrów, pięćdziesiąt na cztery. Wszystkie kordonki kolory możecie sobie zamówić, nawet cieniowane, tak jak właśnie Wam zaraz pokażę pasmanterię Joanna. Link macie poniżej, to nie jest moja pasmanteria, ale link macie po prostu poniżej. Z góry dzięki, gdy powiecie, że macie link ode mnie. Pomarańczowy, cieniowany, bo nie, nie miałam normalnego, ale też sobie zamówię normalny, cieniowany. Może być nawet, wiadomo, to będzie po prostu, zaraz Wam powiem co, więc będzie, nie będzie żadnego problemu, że na przykład będzie właśnie to cieniowany. Kolor żółty, kolor zielony, kolor niebieski i kolor fioletowy, czyli po prostu kolor tęczy. A że mam tyle kolorów, wiadomo, bo wybrałam sobie w każdym y, po jednym kolorze, żeby po prostu miała, to mówię, a zrobię sobie y, fajną, taki fajny kwiatek, rozetkę, że tak powiem. Będziemy robić jeszcze raz rozetkę, tylko że w kolorach właśnie tęczy. Y, Myślę, że będzie fajny to projekt. Zainspirowała tutaj mnie opaska, y, a raczej spineczka u mojej siostry na głowie i patrzę, a tęcza, no to super. Pomyślałam od razu o kordonkach, które mam wszystkie w kolorach i od razu możemy sobie zabierać się do pracy, bo naprawdę będzie bardzo, bardzo fajnie. Zapraszam Was bardzo do tutorialu. Oczywiście wybaczcie, gdy będą jakieś odgłosy, ponieważ moja mała chodzi, sobie drepta, więc może troszeczkę będzie słychać się, jak to będzie sobie przychodziła po, pod drzwiami, że tak powiem, ale jest w bezpiecznych rękach mojego męża. Zatem robimy sobie oczywiście pięć oczek łańcuszka kolorem czerwonym najpierw. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Oczko ścisłe łączymy sobie z początkowym naszym oczkiem od łańcuszka, robiąc sobie oczko właśnie te ścisłe. Coś mi nie weszło. Jeszcze raz. I teraz trzy oczka łańcuszka. I robimy ogólnie razem piętnaście słupków. Mamy pierwszy, drugi, czyli piętnaście double crochet. piętnaście słupków. Gdy sobie zrobicie, to spotkamy się za chwilę. To jest pierwszy, drugi, trzeci, tak? Czyli to sobie liczymy jako już nasz po prostu pierwszy słupek. Ok, mamy teraz piętnaście naszych słupków. Wbijamy się w trzecie oczko. Raz, dwa, trzy. Od tej początku naszej, naszego rzędu. I robimy sobie oczko ścisłe. Teraz cztery oczka łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery. I robimy, będziemy robić sobie jakby już płatki. Mamy tutaj właśnie te pierwsze miejsce, drugie i trzecie. W trzecie robimy sobie oczko ścisłe. I znowu raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy. I tak do końca sobie robimy. Ok, mamy raz, tu jest jako jedno, drugie, trzecie, czwarte i to będzie piąte. Raz, dwa i trzy. I robimy sobie oczywiście znowu oczko ścisłe. I teraz będziemy sobie robić nasze płatki, czyli lądujemy teraz szydełkiem tutaj w nasz ten otwór. Robimy sobie oczko ścisłe najpierw i robimy sobie oczko łańcuszka. Czyli ogólnie zawsze będziemy sobie robić, to jest, to jest jakby nasz początek półsłupka. Zawsze będziemy sobie robić na początku i na końcu naszego tutaj łuku półsłupek. I teraz będzie pięć słupków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, półsłupek. I przechodzimy do kolejnego łuku, robiąc sobie znowu półsłupek. Czyli robimy sobie półsłupek i pięć słupków. I tak cały czas do końca rzędu i będziemy sobie zmieniać już oczywiście kolor. Dwa, trzy, cztery, pięć i półsłupek. I znowu będzie półsłupek, tak? Ok. Mamy już tutaj prawie jakby skończone. I teraz będziemy sobie robić oczko ścisłe, ale już od razu zmieniamy sobie kolor. Czyli wchodzimy tu sobie szydełkiem. Bierzemy sobie nowy kolor, czyli ten pomarańczowy, ja mam to z kolei cieniowany. Robimy sobie, jakbyśmy sobie robili od początku yy, oczko łańcuszka, czyli po prostu zaczynamy sobie od oczka łańcuszka, przeciągamy i przeciągamy sobie tutaj jako oczko ścisłe.
Oczywiście tą już czerwoną sobie obcinamy. Pętelkę oczywiście sobie robimy. I teraz od razu bierzemy sobie, znowu robimy tak jak było cztery nasze oczka łańcuszka. To teraz wchodzimy tutaj pod nasze, nie wiem czy to widać dokładnie, bo to słońce mi jakoś tak dziwnie świeci coś dzisiaj. Wchodzimy tutaj sobie pod ten płatek, który mamy obok zaraz i wychodzimy szydełkiem pod tym płatkiem. Tak? I przeciągamy naszą włóczkę, tą teraz pomarańczową, w taki sposób, by ją przeciągnąć przez nasze po prostu e, oczko, które tutaj mieliśmy już na samym początku. I robimy sobie tym razem pięć oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dalej znowu wchodzimy tutaj sobie zaraz w to, co teraz robiliśmy, jakby nasz płatek, i przeciągamy przez kolejny płatek, robiąc sobie znowu oczko ścisłe. I znowu raz, dwa, trzy, cztery i pięć. I tak cały czas robimy sobie do końca naszego tutaj całego rzędu, tym razem po pięć oczek łańcuszka. I spotkamy się za chwilę. To słuchajcie, widać takie bardzo fajne jakby przejścia właśnie na kolor pomarańczowy, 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 pomarańczowy tu też. Tutaj oczywiście sobie można normalnie, naprawdę śmiało to wszystko obciąć. To, co mieliśmy od tutaj tego magicznego, znaczy nie magicznego kręgu, tylko na samym początku, wiadomo, możemy sobie całkowicie obciąć. To też sobie skrócić, by nam to w ogóle na przykład nie przeszkadzało, bo naprawdę nie będzie to już jest wszystko dobrze za, za, e, złączone. I teraz jedziemy. Ostatni tutaj jeszcze łuk, który był.
To samo robimy oczywiście, też przechodzimy sobie szydełkiem, oczko ścisłe i oczko łańcuszka weźmiemy sobie, zrobimy, żeby nam było łatwiej tutaj wszystko później sobie zrobić. I przechodzimy do pierwszego łuku, który mamy z tych właśnie naszych tutaj oczek, łańcuch, bo te po prostu łańcuszka, i robimy sobie półsłupek. Tym razem będziemy sobie robić siedem, czyli tutaj ogólnie wzrasta nam co dwa, co dwa słupki nam będzie wzrastało, a jeżeli chodzi o oczka łańcuszka, będą wzrastały nam co jeden, czyli było cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, tyle nam ile będzie potrzeba, a to będzie pięć, siedem, dziewięć, jedenaście i tak dalej, i tak dalej. Czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i oczywiście półsłupek. Przechodzimy do następnego, robimy tak samo, czyli mamy znowu półsłupek i siedem słupków. Czyli praktycznie tu się jakby nam nic nie zmienia, robimy cały czas to samo, tylko po prostu zmieniamy sobie kolory. Więc myślę, że pokażę Wam jeszcze jeden kolor, a potem będziecie mogli sobie zrobić już sami, ponieważ robi się cały czas to samo. I spotkamy się za chwilę. Ok, mam to już skończone. To oczywiście sobie możecie wiadomo nie obcinać, możecie to sobie później na przykład schować. Ja sobie obcięłam, ponieważ to tylko taka jest rzecz, którą na przykład można i tak użyć do jakiejś aplikacji, do, do czegoś powiedzmy przyszyć, ale Wam też po prostu chciałam pokazać, jak takie coś można zrobić. No i teraz właśnie zmieniając sobie kolor. Wchodzę tutaj, jakbym sobie robiła oczko ścisłe i zmieniamy znowu sobie kolor, tym razem na żółty i potem nam zostaną tylko jeszcze trzy kolory. Teraz Wam powiem jeszcze jakie. I sobie zrobicie już wtedy sami, ponieważ naprawdę to jest bardzo, bardzo proste. Robi się cały czas tak samo. Oczko ścisłe. I tutaj oczywiście sobie musimy zrobić pętelkę. Obcinamy sobie pomarańczowy. I naprawdę zasada jest bardzo prosta, myślę. Zresztą już widzieliście ten filmik w postaci czerwonych i niebieskich kwiatków.
Ale możecie użyć sobie w taki oto sposób, jak tu na przykład zmieniając sobie kolor. Ja to robię tak, można też na przykład sobie właśnie wziąć i uciąć. To możecie teraz bardziej sobie schować pomiędzy robótkę, bądź sobie obciąć, tak jak ja to zawsze robię. I znowu robimy to samo, co robiliśmy, czyli zawijamy nasze szydełko tutaj w to miejsce pod spód, tak jak to widzicie po prostu na filmiku teraz. I musimy sobie przeciągnąć oczywiście naszą tutaj, o, mi akurat fajnie wyszło, po prostu zrobiłam sobie od razu tutaj oczko ścisłe. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć, six. I znowu w kolejne tutaj miejsce wchodzimy, oczko ścisłe, uciekło mi, uciekło. Znowu raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i tak samo do końca naszego całego rzędu. Mamy to już skończone i teraz musimy sobie znowu zrobić tak jak było na początku i oczko ścisłe. I jeszcze raz powiedzmy, zrobimy sobie oczko. Przechodzimy do naszego pierwszego łuku. Robiąc sobie oczywiście półsłupek i było pięć, siedem, teraz będzie dziewięć. Więc zasada jest taka naprawdę bardzo, bardzo prosta. Zaraz Wam jeszcze raz ją opowiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i półsłupek. Nie powiedziałam, teraz właśnie mówię. Znowu półsłupek i znowu dziewięć będzie naszych po prostu słupków. Czyli Wam jeszcze raz powtórzę. Na początku było cztery oczka łańcuszka, potem było pięć, teraz było sześć. I będziemy tak sobie zawsze wzrastać o jedno oczko, czyli cztery, pięć, sześć, będzie jeszcze siedem, osiem, dziewięć, czyli cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
chains, czyli po prostu początki naszych różnych kolorów. Jeżeli chodzi o płatki, w tych kolorach właśnie, których też robimy, to było pięć, siedem, dziewięć, teraz jest dziewięć, będzie jedenaście, trzynaście, piętnaście. Czyli tutaj też powiem po angielsku five, seven, nine, eleven, thirty, fifteen. Żebyście wiedzieli właśnie, że tak ma to być. I będzie później kolor będzie zielony, po tym żółtym będzie kolor zielony, zielony, kolor niebieski i kolor fioletowy. Blue, yy, violet. Tak to chyba się mówi. <laughs> Żeby tutaj było widać, bo to może na kamerze jest troszeczkę inny kolor. Blue i violet, czyli niebieski i fioletowy. I to są właśnie te nasze trzy, cztery, pięć, sześć kolorów. Tak sobie zróbcie i spotkamy się już na samym końcu naszego tutaj e, oczywiście pięknego kwiatka w takim właśnie kolorze. Myślę, że będzie on naprawdę on bardzo fajny, bo to chciałam zrobić po prostu kolor tęczy. I naprawdę to są bardzo fajne pomysły, więc myślę, że Wam się również spodoba. I tak oczywiście sobie kończymy ostatnim tutaj oczkiem e, ścisłym i obcinamy sobie naszą, nasz kordonek. I tak wygląda mój kwiatek właśnie w kolorze tęczy. Bardzo mi się podoba, naprawdę jest wyjątkowy, jest taki jednorazowy, jest po prostu inny niż wszystkie. E, myślę, że Wam też się spodoba. Jeżeli tak, to oczywiście subskrybujcie kanał, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie w innych grupach. Mam nadzieję, że Wam się podoba e, mój kanał ogólnie i że naprawdę fajne rzeczy też bardzo robicie, naprawdę przysyłacie na grupę Crochet Johanna, na którą zapraszam, ponieważ tam co piątek mamy transmisję na żywo, możecie ze mną porozmawiać, możemy się pośmiać, naprawdę jest bardzo fajnie, miło i rodzinnie, bardzo fajnie, cieplutko. Także oczywiście jest również jeszcze konkurs do końca maja, a także drugi konkurs na Misiowym Świecie na stronie. Też możecie tam ogólnie przychodzić do mnie i patrzeć, co tam jest na, moim na, na moją drugą, że tak powiem, stronę. Dlatego Was bardzo, bardzo serdecznie zapraszam. Tutaj jeszcze chodzi, jeżeli chodzi o ostatnią część, to oczywiście wszystkie tutaj pozostałe nitki sobie obcięłam i naprawdę, zobaczcie, nic nie widać, więc nie ma żadnego problemu. A tutaj tą ostatnią to wiadomo sobie schowam, bo wiadomo, że ona nie jest niczym połączona, więc wolę lepiej sobie ją schować i dopiero później sobie ją obciąć. Taki projekt mi przyszedł na myśl. Wiadomo, tęczowych rzeczy jest bardzo mnóstwo, bardzo też dużo rzeczy jest naprawdę, można tam wymyślać i w ogóle ja staram się wymyślać coraz bardziej. Przychodzą mi na myśl różnorodne maskotki, żeby zrobić i w ogóle pomysły i myślę, że Wam również się spodoba to, co mam jeszcze w planach i no w ogóle po prostu tego jest bardzo dużo. E, zatem to jest tak, właśnie tak to bardzo fajnie wygląda i myślę, że również Wam się też spodoba. Zatem udostępniajcie, lajkujcie, komentujcie i subskrybujcie, by otrzymywać nowości. A za dziś Wam już bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. Do usłyszenia. Bye, bye. <laughs>